Piotrek, przestań się już bawić tym telefonem.
Cześć, ja jestem Piotr z NEONET i dzisiaj sprawdzimy, dlaczego Motorola Edge trzydzieści Neo jest fajnym wyborem smartfona, który nie wydrenuje waszych kieszeni. Zacznijmy od specyfikacji. Ekran tego smartfona ma sześć przecinek dwadzieścia osiem cala i jest OLEDowy, co przy stu dwudziestohercowym odświeżaniu daje naprawdę dobry efekt wizualny i to nie tylko przy okazji oglądania filmu. Wszystko, co na nim robimy, wygląda mega płynnie i przyjemnie. O dźwięk dba wielowymiarowy Dolby Atmos, więc macie pewność, że wasze ulubione nuty będą słyszalne wyraźnie i głośno. W środku mamy procesor Snapdragon sześć dziewięć pięć pięć G, osiem giga ramu i sto dwadzieścia osiem giga pamięci wbudowanej. Aparat główny ma sześćdziesiąt cztery megapiksele, a ten wbudowany w ekran trzydzieści dwa. Bateria ma cztery tysiące dwadzieścia miliamperogodzin, a o bezpieczeństwo w trakcie użytkowania dba Corning Gorilla Glass trzy oraz norma wodoodporności I P pięćdziesiąt dwa. Pierwsze wrażenia. Nie jest to flagowiec, natomiast bardzo pozytywnie mnie zaskoczył podczas kilkudniowego testowania. Patrząc na pudełko, odnosi się wrażenie, że pochodzi ono z recyklingu. I tak jest. I można dbać o środowisko, dorzucając ładowarkę do smartfona? Można. Sam telefon jest bardzo lekki. Według specyfikacji waży sto pięćdziesiąt pięć gramów, co przekłada się na wygodne użytkowanie. Nie męczy ręki i pewnie się trzyma. Ale właśnie, ładowarka. sześćdziesięcioośmiowatowe monstrum pozwala naładować telefon w około dziesięć minut, zależnie od stanu wyczerpania baterii, i jest w zestawie. Dzięki optycznej stabilizacji obrazu w aparatach, trybowi makro czy szerokokątnemu, zdjęcia wychodzą wyraźnie i kolorowo. I jak wam ręka zadrży na widok jelonka wyskakującego z lasu, to telefon sam wyostrzy to zdjęcie. Czytnik linii papilarnych jest wbudowany w ekran. Działa sprawnie i szybko. No i to Motorola, więc mamy tutaj mnóstwo możliwości personalizacji, zarówno telefonu, jak i gestów, takich jak włączanie aparatu obrotem nadgarstka, powiadomienia diodą wokół tylnego aparatu. No i oczywiście nikt nie prosił, każdy tego chce. Podsumowując, jeśli szukacie smartfona, który za smartfon ma Wam służyć, powinien być lekki i przyjazny użytkownikowi, można go szybko podładować, a w zestawie ma się znajdować ładowarka oraz etui, to nie musicie już dalej szukać. Motorola ma dla Was idealnego kandydata. Link do produktu znajdziecie w opisie filmu. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.